Dzień dobry, klaso trzecia. Pora na kolejną zdalną lekcję z języka angielskiego. Będziecie mogli sobie otworzyć tę lekcję z YouTube'a na spokojnie i w dowolnej chwili, tak jak poprzednio. Mam nadzieję, że wszyscy zdrowi, ja też, także zaczynajmy. Słuchajcie, ostatnio ćwiczyliśmy sobie nazwy codziennych czynności poprzez czytanie krótkich wywiadów. I dziś będziemy dalej to ćwiczyć, ale dodamy kilka innych, może trochę nowych rzeczy. I jakie cele e, przygotowałem dla Was na dzisiejszą lekcję? Takie trzy najważniejsze cele. Pierwszy cel. Poznamy i przypomnijmy sobie nazwy zajęć wykonywanych w wolnym czasie. Drugi cel. Będziemy ćwiczyć umiejętność czytania ze zrozumieniem. A trzeci cel. Będziemy ćwiczyć umiejętność słuchania ze zrozumieniem. To są takie trzy najważniejsze cele na dzisiejszą lekcję. Na początek przypomnijmy sobie nazwy zajęć wykonywanych w wolnym czasie. I tutaj mamy tabelkę z wyrażeniami, które, z których część może znacie, ale być może nie pamiętacie. Być może coś pojawi się nowego, dlatego sobie to teraz przeanalizujmy. I po lewej stronie mamy pisownię po angielsku, w środku wymowę, a po prawej stronie po polsku. No i przeczytajmy sobie e, od lewej do prawej i w dół. What do you do in your free time? To jest takie no, pytanie zasadnicze do dzisiejszej lekcji. Co robisz w swoim wolnym czasie? No i teraz mamy możliwości. I play computer games, czyli ja gram w gry komputerowe. I listen to music. Ja słucham muzyki. I watch cartoons, czyli ja oglądam kreskówki. I go out and play. Ja wychodzę na dwór i się bawię. I play football, basketball. Ja gram w piłkę nożną albo w koszykówkę, w kosza. I meet my friends, czyli ja spotykam się z moimi przyjaciółmi. I help at home in the garden, czyli ja pomagam w domu, w ogrodzie. I read books, czyli ja czytam książki. I make models, czyli ja buduję modele. I ostatnie, może nie jest to e, wymarzone zajęcie w wolnym czasie, ale niektórzy może to robią. I do my homework, czyli ja odrabiam swoją pracę domową. Dlaczego o tym mówimy, o tych zajęciach? Bo część z nich pojawi się dzisiaj na naszej lekcji i warto było je sobie przypomnieć. Przejdźmy dalej. Słuchajcie, teraz poproszę Was, żebyście otworzyli swoje podręczniki i e, zajmiemy się ćwiczeniem pierwszym na stronie czterdzieści siedem.
W tym ćwiczeniu przeczytamy sobie krótki tekst o chłopcu i jego pozaszkolnych zajęciach. A tekst wygląda mniej więcej tak. Tutaj polecenie, co prawda, yy, brzmi listen and read, czyli posłuchaj i przeczytaj, ale my możemy sobie to yy, tylko przeczytać, yy, nie musimy tego wysłuchiwać. Słuchanie sobie zostawimy na, na, na inne zajęcia, na, znaczy nie na zajęcia, tylko na inne ćwiczenie. A tutaj skupimy się na tekście. I słuchajcie, po lewej stronie mamy zdjęcie chłopca, a pod nim jest flaga. To prawdopodobnie e, miejsce jego zamieszkania. I tutaj jest napisane The United Kingdom, czyli e, U K, czyli Zjednoczone Królestwo. To jest e, Unia czterech, czterech e, państw. E, jest to Anglia, Szkocja, Walia i e, Irlandia Północna. Pewnie z jednego z tych krajów jest ten chłopiec. I po prawej stronie mamy e, jego zajęcia w wolnym czasie. Tutaj widzę coś związanego z ogródkiem, ze sportem i z modelami. No dobrze. A teraz tak. To co widzicie, to jest właśnie pisownia. I żebyście łatwiej śledzili to, co ja czytam, ja przygotowałem również wymowę tego tekstu, która znajduje się na samej górze ekranu. I słuchajcie, tak naprawdę to, co widzicie na ekranie, to jest jedna, jedno i to samo ćwiczenie, tylko że połowa tego ćwiczenia jest po angielsku, powiedzmy w wymowie, a połowa jest po polsku, na dole. I te zdania odpowiadają, te angielskie zdania odpowiadają tym polskim. I teraz przeczytamy sobie ten tekst, a później sobie go przeanalizujemy po polsku. I zaczynamy. After school. I'm from the U K. I come home from school at half past three. I help my grandpa in the garden. In my free time, I play basketball or rugby. I make models too. I teraz możemy sobie przeczytać to, co przeczytaliśmy po angielsku, ale po polsku. I na, na drugiej części ekranu na dole mamy tłumaczenie tego, co przeczytaliśmy po angielsku. Po szkole. Tak się ten krótki fragment tekstu nazywa. Ja jestem ze Zjednoczonego Królestwa, tak jak na fladze.
Przychodzę ze szkoły o piętnastej trzydzieści, czyli w pół do czwartej. Pomagam mojemu dziadkowi w ogrodzie, czyli tak jak na zdjęciu. Łopatka, doniczka, ziemia, ogród. W wolnym czasie gram w kosza lub w rugby, czyli mamy dwie piłeczki, jedna od koszykówki, druga od rugby, zgadza się. Ja buduję też modele, czyli e, mamy tutaj model samolotu i jak najbardziej zgadza się. I słuchajcie, e, w ten sposób <clears throat> mogliśmy sprawdzić, e, jakie e, czynności pozaszkolne można wykonywać i jak to się buduje w zdaniach. Tutaj pojawiły się takie czynności jak pomaganie w ogrodzie, gra w koszykówkę, gra w rugby, budowanie też różnych no, samolotów w tym wypadku, ale modele, chodzi o modele generalnie. I teraz przejdziemy do kolejnego zadania. Tak naprawdę teraz to będzie drugie zadanie. Ćwiczenie drugie na stronie czterdziestej siódmej, również w naszym podręczniku. I tam przeczytamy sobie krótki wywiad między dwoma chłopcami. Ci dwaj chłopcy się nie znają na początku, a później będą dopytywać, jeden będzie dopytywać drugiego o zajęcia w wolnym czasie. A tak wygląda e, rozmowa między nimi. Po lewej stronie mamy chłopca, który zadaje pytania, po e, prawej mamy chłopca, który na nie odpowiada. Polecenie co prawda też brzmi posłuchaj, przeczytaj i powtórz, ale my skupimy się wyłącznie na czytaniu. Słuchanie sobie zostawimy na inne zadanie. I żeby było Wam łatwiej, też przygotowałem dla Was e, wymowę tych e, chmurek i tłumaczenie po polsku. Tak to wygląda. Podobnie jak w zadaniu pierwszym, e, zrobiłem to na zasadzie u góry mamy wymowę, a na dole mamy tłumaczenie po polsku. I teraz sobie przeanalizujmy no, wymowę. Przeczytamy to sobie, a później e, najpierw po angielsku, a potem e, przeczytamy to po polsku. Where are you from? I'm from the U K. What time do you come home from school? I come home at three o'clock. What do you do in your free time? I skateboard and I play computer games.
I teraz możemy sobie to przetłumaczyć. Skąd jesteś? Jestem ze Zjednoczonego Królestwa. O której przychodzisz do domu ze szkoły? Przychodzę do domu o piętnastej. Co robisz w swoim wolnym czasie? Jeżdżę na deskorolce i gram w gry komputerowe. I słuchajcie, tutaj też się pojawiły zajęcia w wolnym czasie. I były to jazda na deskorolce, czyli skateboard, i granie w gry komputerowe, czyli play computer games. I słuchajcie, to też nam się przyda w kolejnych, w kolejnym etapie lekcji. I teraz chciałbym, żebyśmy przeszli dalej. Zajmiemy się ćwiczeniem trzecim na stronie czterdzieści siedem, czyli tej samej stronie. I tutaj będziemy już słuchać nagrania. Nie mnie, tylko posłuchamy sobie nagrania. W tym nagraniu będą trzy wypowiedzi dzieci. I one będą mówić o swoim wolnym czasie. I wskażemy, bo to jest w poleceniu, wskażemy, które dziecko mówiło jako pierwsze, które dziecko mówiło jako drugie, a które dziecko mówiło jako trzecie. I słuchajcie, tak wygląda to zadanie. Mamy trzy osoby, jeden chłopiec, dwie dziewczynki. I one zajmują się pewnymi czynnościami w wolnym czasie. Chłopiec e, mówi coś takiego: I meet my friends, czyli ja spotykam się z moimi przyjaciółmi. Dziewczynka w środku mówi I watch cartoons, czyli oglądam kreskówki. Dziewczynka ostatnia mówi I do my homework, czyli ja odrabiam swoją pracę domową. I tutaj e, będziemy musieli wskazać, które dziecko wypowiada się jako pierwsze, które jako drugie, a które jako trzecie. Dodam tylko, że w nagraniu pojawią się też dodatkowe informacje, ale my będziemy sobie dla ułatwienia robić przerwy i omawiać od razu, które dziecko się wypowiedziało na początku, a potem które drugie, a potem które trzecie. A zatem posłuchajmy tego nagrania i e, będziemy wskazywać, które dziecko mówiło jako pierwsze, drugie i trzecie. Ja się teraz przełączam na swój odtwarzacz i puszczamy nagranie.
One.
Czyli jeden. Teraz słuchamy.
Where are you from, Julie? I'm from the U K.
What do you do after school? I do my homework and I read books.
I słuchajcie, to na pewno była któraś z dziewczyn. E, ona miała na imię Julie i powiedziała, że e, zapytana o to, skąd pochodzi, powiedziała, że jest ze Zjednoczonego Królestwa. E, zapytana o miejsce, o czynności, które robi po szkole, odpowiedziała I do my homework, czyli ja odrabiam swoją pracę domową. I później dodała I read books, czyli ja czytam książki. Czyli wiemy już, że e, osoba na ostatnim zdjęciu, ta dziewczynka, wypowiadała się jako pierwsza. A teraz przejdźmy dalej,
Two.
czyli druga wypowiedź.
Where are you from, Isabella?
I'm from the U K.
What do you do in your free time?
I watch cartoons with my sister or I play tennis.
I słuchajcie, teraz już wiemy na pewno, że to też była dziewczynka i to musiała być dziewczynka ze środkowego zdjęcia. Ona również pochodzi ze Zjednoczonego Królestwa i zapytana o to, co robi w wolnym czasie, odpowiedziała, że ogląda kreskówki, I watch cartoons with my sister, czyli z moją siostrą. I dodała również, że grywa w tenisa, I play tennis. No to zostaje nam już oczywista odpowiedź, ale ją i tak odsłuchamy. Posłuchajmy.
Three.
Czyli wypowiedź trzecia.
Where are you from, Chris?
I'm from the U K.
What do you do in your free time?
I meet my friends. We go to the park.
I to była wypowiedź numer trzy. To była wypowiedź chłopca o imieniu Chris, też pochodzi ze Zjednoczonego Królestwa. I on zapytany o to, co robi w wolnym czasie, odpowiedział, że spotyka się z, przyja- z przyjaciółmi swoimi i chodzą do parku. Czyli nasze, yy, nasza, yy, nasze ćwiczenie wyglądało tak. A gdybyśmy mieli wskazać, yy, kto był pierwszy, drugi, trzeci, no to to są odpowiedzi. Yy, wypowiedź dziewczynki ostatniej to była pierwsza wypowiedź. Później mieliśmy wypowiedź dziewczynki ze środka, a na końcu mieliśmy wypowiedź chłopca. Tak to się przedstawia, takie są odpowiedzi. Wy, wy oczywiście nie piszcie tego w podręcznikach, ale e, to jest tylko te cyferki tak dla waszego e, komfortu.
I słuchajcie, powoli do, dobiegamy, do, dochodzimy do końca naszej lekcji, ale chciałbym, żebyśmy przeszli na chwilę do książki ćwiczeń. W ćwiczeniu pierwszym i drugim e, omówimy sobie szybciutko mm, polecenia i to będzie dla Was Wasza praca domowa. E, w ćwiczeniu pierwszym w książce ćwiczeń na stronie czterdzieści cztery macie trzy malutkie tabelki z rozsypanką słowną. Waszym zadaniem będzie ułożyć trzy pytania e, bardzo podobne do tych, które usłyszeliście dzisiaj na lekcji z podręcznika. I to, co było w podręczniku, bardzo Wam pomoże. Również pomoże Wam to, co było w tym filmiku. A na koniec w tym zadaniu trzeba będzie dopasować wypowiedź pierwszą i drugą i trzecią do odpowiednich odpowiedzi na dole, bo mamy odpowiedzi również A B C, czyli cyferki trzeba będzie połączyć z literkami, tak żeby wyszły takie, taki mini wywiad. Zostaje nam jeszcze ćwiczenie drugie na stronie czterdziestej czwartej, poniżej. Tutaj e, chodzi o to, że będziecie musieli uzupełnić zdania, które są no, niedokończone. I e, dodam tylko, że połowa zadania polega na, na tym, żebyście opisali chłopca, że pochodzi ze Zjednoczonego Królestwa, e, o której przychodzi do domu ze szkoły i co robi w wolnym czasie. To jest na pewno oglądanie kreskówek, z tego co widzę. E, natomiast w drugiej części zadania będziecie musieli e, opisać siebie. Napiszcie, że pochodzicie z e, Polski, e, o której przychodzicie przeważnie ze szkoły do domu i co robicie w wolnym czasie. I też Wam to pomoże to, co zrobiliśmy dzisiaj na lekcji w tym filmiku, a w te puste miejsca możecie, a nie musicie, możecie narysować e, choćby e, flagę kraju, z którego pochodzicie, czyli z Polski, e, domek, godzinę, w której przychodzicie, o której przychodzicie do domu i co robicie w wolnym czasie. Swojej podobizny nie musicie rysować, chyba że chcecie. I słuchajcie, to by było właśnie to. To jest właśnie wasza praca domowa, a e, powiedzmy termin wysłania to cały tydzień do piątku, do dwudziestego czwartego kwietnia i umówmy się, że e, można to wysyłać na, na, e, tam, gdzie podałem w dzienniku, czyli na maila, ewentualnie na telefon.
I na dziś wystarczy. Następny film już e, może nie jutro, e, może w przyszłym tygodniu. Tutaj się machnąłem z tym wyrazem, ale na pewno będzie w przyszłym tygodniu. I dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta lekcja. Wracajcie do niej, jeśli tylko uznacie, że potrzebujecie. Pozdrawiam i do usłyszenia.